Otóż okazuje się, że żadne z laboratoriów tego nie potwierdziło. Żadne, nawet poprzednio. A to członkowie komisji Jerzego Millera uznali, że... I teraz ci członkowie komisji nie chcą się z imienia, nazwiska, nie chcą się przyznać do tego. Znaczy nie ma osoby, która tak naprawdę za to odpowiada. Ja zaczęłam od katastrofy smoleńskiej. Wczoraj mieliśmy kolejną miesięcznicę. Jestem bardzo wdzięczna, że mogłam tu w Waszyngtonie z tej okazji, jak zwykle, jak co miesiąc również uczestniczyć w mszy świętej, w której mogłam się pomodlić za ofiary katastrofy smoleńskiej. My to robimy zawsze, po prostu co miesiąc, gdziekolwiek jesteśmy, uczestniczymy w takich wydarzeniach. Zbliża się druga rocznica i z tej okazji planujemy również wiele wydarzeń. Uważamy, że wyjaśnienie katastrofy smoleńskiej, upamiętnienie jej ofiar to jest obowiązek nas wszystkich żyjących. Dlatego, że zginęli ludzie, którzy budowali pozycję Polski. I ich brak jest ogromną wyrwą w polskiej polityce. My robimy bardzo wiele. Mamy w tej chwili bardzo silny zespół w polskim parlamencie, w Sejmie i w Senacie. Wielu wybitnych ekspertów, ale jednak wiedza ekspercka nie zastąpi ogromnego doświadczenia politycznego, takiego doświadczenia, jakim dysponował prezydent, świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, który był niekłamanym autorytetem wielu partnerów, zwłaszcza w naszej części świata. I nie ma wątpliwości, że po ich śmierci pozycja Polski, niezależnie od tego, jak trąbią o tym media głównego nurtu w Polsce, pogorszyła się. Czy Państwo czytacie wiele o Polsce w tej chwili, w mediach tutaj amerykańskich? Ja nie dostrzegłam takich informacji. Po prostu Polska niemal nie istnieje. Chyba że w takiej, powiedziałabym, narracji, która de facto sprzyja w tej chwili polityce wielkich graczy globalnych, czyli tej polityce, która nakazywałaby zachować stabilność i, powiedziałabym, święty spokój w naszym regionie, żeby tam nie było zbyt wielkich oczekiwań.
Żeby ten region raczej był podporządkowany głównemu nurtowi polityki unijnej, bo skoro już weszliśmy do Unii Europejskiej, <clears throat> to najlepiej, jeżeli ta Unia będzie uporządkowaną, czytaj zdominowaną organizacją. I ja w tej chwili nie mówię <clears throat> spraw, które sobie wyssałam z palca. Proszę pamiętać, że odwiedzałam wielokrotnie Stany Zjednoczone, zarówno w funkcji ministra, jak i szefa kancelarii, eksperta. I rozmawiałam właściwie <clears throat> z ekspertami i Partii Demokratycznej, i Partii Republikańskiej na te tematy. I wiem, jak bardzo politycy amerykańscy chcieliby mieć uporządkowaną sytuację w Europie, w ogóle Europą się nie zajmować. A co dla nich jest uporządkowaną sytuacją? No to jest taka sytuacja, w której mniejsze państwa w zasadzie podporządkowują się woli tych większych graczy. Jeżeli teraz zdamy sobie sprawę, do jakiego stopnia współpracują te wielkie państwa członkowskie z naszym wschodnim sąsiadem, czyli z Federacją Rosyjską. Współpracują w sprawach, które zdecydowanie nie są naszym interesem. Bo jeżeli my otwieramy granice i to Polska staje się rzecznikiem otwarcia granic z Kaliningradem, ruchu bezwizowym, a jednocześnie Federacja Rosyjska w Kaliningradzie instaluje bardzo ofensywną broń, to przecież my działamy w swoim własnym interesie w tym wszystkim. I jeżeli wiemy, że nawet maleńka Litwa się temu, ja wiem, że Litwa będzie tematem, ale <laughs> przyjmuję to wyzwanie, bo Litwa się sprzeciwiała temu i to Polska jej nie poparła w tym sprzeciwie. A do Wilna pojechała pani kanclerz Angela Merkel i Litwa przestała się sprzeciwiać. Takie mechanizmy rządzą. Ja bym powiedziała tak, wiem, że Państwo się bardzo zaangażowaliście w sprawę sytuacji Polaków na Litwie. To jest absolutnie zrozumiałe, proszę wierzyć, ja jestem całym sercem z nimi. W naszym ugrupowaniu w Parlamencie Europejskim, czyli w grupie europejskich konserwatystów i reformatorów, znajduje się pan poseł Tomaszewski, który reprezentuje społeczność polską na Litwie i to z nami jest właśnie. Nie bez kozery, nie z EPP, w którym jest Platforma Obywatelska, tylko z nami.
W czasie, kiedy Polska współpracowała z Litwą, na pewno nie było tak, że te relacje były idealne, bo przecież wszyscy wiemy, że takie tendencje nacjonalistyczne na Litwie występują i w miarę, kiedy tam, powiedziałabym, ubywa tej świadomości narodowej, bo przecież znamy badania, że Litwini, w zasadzie już znacząca część Litwinów, zamiast zabiegać o własną państwowość, woli zabiegać o własny byt. I wtedy występuje taka tendencja do konsolidacji poprzez pewne projekty i tendencje nacjonalistyczne. Ja nie obawiałabym się użycia w tej chwili słowa szowinizm, jeśli chodzi o pewne tendencje, które występują w polityce litewskiej. Za naszych czasów niewątpliwie to było mniejsze. Nikt nie próbował likwidować wówczas polskich szkół, bo było bardzo łatwo. Po prostu podnosiło się słuchawkę albo bardzo szybko organizowało spotkanie na poziomie ministrów, premierów czy prezydentów, wszystko jedno kogo.